Każdą z nas wyposażył, nazwijmy to, w pakiet umiejętności i talentów, którymi możemy pomagać innym ludziom. I teraz tak, mówimy o sytuacji takiej, gdzie nie ma jeszcze męża, nie ma jeszcze dzieci i poza miejscem pracy, gdzie mogę służyć tymi talentami. Ja bym odwróciła to pytanie i najpierw bym zadała, jakie są moje talenty? Jakie są moje umiejętności? Czym tak naprawdę mogę innym ludziom usłużyć? W czym mogę im pomóc? I na podstawie tego dopiero szukałam miejsc, w których de facto mogę użyć swojej osoby, talentów, umiejętności do tego, by pomóc innymi ludziom. Mam nadzieję, że tam był jeszcze jakiś dopisek.
Ja mogę coś do tego dorzucić? Wiecie co, bo jak to... Tutaj miałam taką sytuację później, wiecie, konferencja jest dla pań, ale przyjechało dwóch panów pomóc. Po konferencji mojej, gdzieś tam w przerwie pojawiło się dwóch panów i a propos, ja jestem osobą, która nie będzie się realizować, tak, w życiu małżeńskim, narzeczeńskim, nie będę mamą fizycznie, tak. I pan zaliczył totalny szok. To Ewelinie opowiadałam już. Pan zaliczył totalny szok, jak zobaczył mnie i mówi, a propos potwierdzenia tego, o czym ja mówiłam wcześniej. Pani jest taka ładna, a pani nie wygląda jak dziewczyny w kościele. Po czym jak usłyszał, że moja droga jest to życie konsekrowane, to mówi, no ale jak to? To pani nie będzie miała męża? To się pani marnuje, bo pani by mogła mieć takie piękne dzieci. I wiecie, co mu powiedziałam? Wie pan co, mam narzeczonego, który ma bardzo dużo dzieci. Mówię, nawet pan jest jego dzieckiem, czyli de facto pan będzie moim dzieckiem. I tak jest, jeżeli nawet nie realizujecie się w małżeństwie, w macierzyństwie, bo albo nie jest to wasza droga, albo jeszcze tego nie macie, to wiedzcie, że każde dziecko, które tu jest na sali, czy ma lat 5, czy ma lat 60, czy ma lat 80, czy jest dopiero w brzuszku, jest dzieckiem Boga. A każda z nas jest oblubienicą Boga. Obojętnie, czy wychodzi za mąż, czy też nie. Więc każde z tych dzieci, nawet tych bardzo dorosłych, jest też naszym dzieckiem i w tym powołaniu może się każda z nas realizować. Każda, absolutnie każda. Bo jak zobaczycie staruszkę, która będzie was denerwować w kościele, bo zachowuje się nie tak, jak wam się podoba, poproście Pana Jezusa, o co ja wielokrotnie robię. Pokaż mi tak jak ją, tak jak ty ją widzisz. Oj, jakie jest zdziwienie, jak można zobaczyć w tym człowieku takiego małego dziecka. I możesz się tak realizować, być mamą dla takiej osoby. Jeżeli nie pomóc jej fizycznie, to chociażby pomóc jej modlitwą, wstawić się za nią.
Do Boga, wstawić się po prostu, tak jak matka wstawia się za dzieckiem. Jest to ogromna odpowiedzialność, ale też ogromna radocha.
Słuchajcie, z powołaniem to jest też tak, bo powołanie i talenty, o których mówiła także Monika, że my bardzo często napinamy się w różnych momentach naszego życia o rany, rany, jakie są te moje talenty, bo jak je zagrzebię przecież, to Pan Bóg mi potem nie odpuści. Tak i się napinamy. Kochani, Pan Bóg daje nam pragnienia i one są w naszym sercu złożone. I bardzo często my takie napięte, całe zwarte, że musimy, musimy, po prostu nie słyszymy tego, co Pan Bóg gdzieś tam w środku mówi. Ja pamiętam, <clears throat> już byłam 20 lat poza kościołem, jestem osobą nawróconą, i jak wiedziałam, że Pan Bóg już chce, żebym ja robiła co innego w życiu niż to, co robiłam, to mówię, Panie Boże, dobra, <clears throat> okej, Ty się mną zajmiesz, ale skąd ja będę wiedziała, co Ty chcesz, bym ja robiła? Tak sobie pomyślałam, no jak Pan Bóg pomyśli, tak powie, że ja powinnam karmić lwy w zoo. Ja nie wiem skąd te lwy, nie wiem skąd zoo, zupełnie poważnie. No to co ja zrobię? Myślę, no dobrze, to pójdę karmić lwy w zoo, ale skąd ja to będę wiedziała, że Pan Bóg chce, żebym ja karmiła lwy w zoo? I słuchajcie, zadałam Panu Bogu pytanie. Książka, którą czytałam na drugi dzień, nie pamiętam tej książki, jedno zdanie pamiętam, że jak Bóg będzie chciał cię wysłać do Chin, to najpierw wleje w twoje serce miłość do tego kraju. I sobie myślałam, aha, spoko, ja już wiem. I naprawdę to tak jest, to wszystko jest w nas. Tylko często my takie napięte, napięte, bo musimy wykombinować, bo trzeba, bo przecież powinnam, bo jakie moje powołanie o rany, rany. Po prostu nie słyszymy tego takiego cichego, słodkiego, pięknego głosu pragnienia, które Bóg w nas wkłada.
Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, czas się nam powoli kurczy, ale ja wybrałam jedno pytanie, pod którym może się podpisać każda z nas. Oczywiście zachęcam do tego, żeby wszystkie pytania, które się pojawiły, a czas nam niestety nie pozwala na to, żeby prelegentki odpowiedziały na te pytania. Zachęcam do tego, żeby podejść, ewentualnie, nie wiem, jakoś może wymienić się kontaktami, czy zadać po prostu w sposób bezpośredni te pytania. A pytanie, pod którym, tak jak już wspomniałam, myślę, że podpisze się każda z nas i też prosiłabym o odpowiedź kobietę, która będzie miała ogromne pragnienie, żeby odpowiedzieć na to pytanie. <laughs> Jak radzić sobie z trudnymi dniami kobiecymi, kiedy buzują emocje i do głowy wpadają myśli,